Sześcian różnicy różni się od poprzedniego wzoru tylko tym, że tutaj w środku w nawiasie mamy minus. Dlatego mamy tutaj różnicę, a nie sumę, stąd różnicy, a sześcian, bo tę różnicę podnosimy do potęgi trzeciej. I standardowo zaczniemy od wzoru i udowodnimy sobie ten wzór. No sześcian różnicy wygląda w ten sposób, że tutaj mamy pierwszy element, tutaj mamy drugi element. Pierwszy element podnosimy do potęgi trzeciej, minus trzy razy pierwszy element do drugiej razy drugi element, plus trzy razy pierwszy element razy drugi do kwadratu, minus drugi element do trzeciej. No i tutaj dałem te dwa znaki innym kolorem, no bo tylko ten wzór różni się od poprzedniego tymi dwoma znakami, więc jeśli pamiętamy poprzedni wzór, to wystarczy teraz tylko zapamiętać, że zmieniamy pierwszy i ostatni znak na minus. No i dowód. Zaczniemy dowód znowu od lewej strony. Rozpiszę sobie dokładnie tak samo jak w poprzedniej lekcji. Roz, rozbiję sobie trzecią potęgę na drugą potęgę i pierwszą. Mm. Mogę, tak? Sprawa działań na potęgach, ponieważ jeśli mnożę przez siebie dwa takie same elementy, to potęgi mogę dodać. Tu mam drugą i pierwszą, po zsumowaniu dadzą mi trzy. My znamy wzór na pierwszy, na pierwszy czynnik, bo to jest kwadrat różnicy, a to jest, musimy wziąć sobie w nawias, bo cały element tego potęgowania mnożymy przez a minus b, a wzór na to wygląda a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. I przemnażamy to przez a minus b. I teraz musimy tylko wykonać mnożenie nawiasu przez nawias. A kwadrat. Ja zawsze mnożę tak. Pierwszy element przez wszystkie elementy z drugiego nawiasu, drugi element przez wszystkie elementy z drugiego nawiasu i trzeci element przez wszystkie elementy. Więc będziemy mieli a kwadrat razy a to jest a do trzeciej, a kwadrat razy minus b to jest minus ab. Teraz drugi element, minus ab razy a to jest minus dwa a kwadrat. Aha, tutaj zjadłem kwadratu, tak? Minus dwa, e, minus dwa a kwadrat e, razy b. A teraz będziemy mieli minus dwa a b razy b, to jest plus dwa a b kwadrat. Teraz trzeci element. Będziemy mieli plus b kwadrat a minus b do trzeciej. I teraz musimy sobie wszystko ładnie e, uprościć. A do trzeciej nam zostaje minus a kwadrat b minus dwa a kwadrat b to jest minus trzy a kwadrat b. E, tutaj będziemy mieli plus trzy a b kwadrat minus b do trzeciej. A to jest dokładnie to samo co z prawej strony i to kończy nam dowód. I teraz przejdziemy sobie do przykładów. Przykłady są bardzo podobne jak w poprzedniej lekcji. Tutaj tylko trzeba zmienić znak, więc tych przykładów będzie troszeczkę mniej. No i stosujemy tutaj wzór. Podnosimy pierwszy to jest pierwszy element, a c to jest drugi element. Czyli mamy tak, pierwszy do potęgi trzeciej, jeden do potęgi trzeciej to jeden, minus trzy razy pierwszy element do kw-, a może zapiszę tutaj y, takie zastosowanie wzoru już z tymi wszystkimi potęgami. Minus trzy razy pierwszy element do kwadratu razy drugi element, dodać trzy razy pierwszy element razy drugi do kwadratu, minus e, drugi element do potęgi trzeciej. jeden do trzeciej to jeden, jeden do kwadratu to jeden, tutaj będziemy mieli minus trzy c, tu będziemy mieli plus trzy c kwadrat minus c do trzeciej. I to jest bardzo proste, tak? Teraz drugi przykład. Mamy pierwszy element do potęgi trzeciej minus trzy razy pierwszy element do kwadratu razy drugi element, czyli pierwiastek z dwóch, dodać trzy razy pierwszy element razy drugi element, czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu, minus pierwiastek z dwóch do potęgi trzeciej. jeden do trzeciej to jeden, minus trzy pierwiastki z dwóch. Tutaj będziemy mieli plus. Pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa razy jeden to dwa razy trzy to sześć. Minus, a tutaj będziemy mieli dwa pierwiastki z dwóch. W poprzedniej lekcji tłumaczyłem, dlaczego tak jest. jeden plus sześć to siedem, a tutaj będziemy mieli minus pięć pierwiastków z dwóch. Eee, teraz kolejny przykład, jeden przez m minus dwa do potęgi trzeciej, czyli znowu stosujemy ten sam wzór cały czas. Podnosimy pierwszy element do potęgi trzeciej minus trzy razy pierwszy element do potęgi drugiej razy drugi element. Drugim elementem jest dwójka, tak? A to jest pierwszy element. E, dodać trzy razy pierwszy element razy drugi do kwadratu minus drugi element do potęgi trzeciej. Teraz musimy sobie wszystko elegancko podnieść do potęgi, do tych potęg, tak? jeden przez m do trzeciej to jest coś takiego. Tutaj będziemy mieli minus sześć, jeden przez m kwadrat. trzy razy dwa to sześć, jeden przez m do potęgi drugiej to jest właśnie coś takiego. Tutaj będziemy mieli plus dwa do kwadratu to cztery razy trzy to dwanaście razy jeden przez m minus osiem. I tak właśnie stosuje się ten wzór. Teraz mamy taki przykład. On jest troszeczkę bardziej rozbudowany, bo tutaj pierwszy czynnik składa się z dwóch elementów.
No i startujemy. Chcemy zastosować ten wzór, czyli tak, pierwszy element do potęgi trzeciej minus trzy razy pierwszy element do potęgi drugiej razy drugi element dodać trzy razy pierwszy element, dam go w nawias, żeby sobie oddzielić elegancko, razy drugi element do kwadratu minus drugi element do trzeciej. To jest b, tak? A to jest również b. Yy, bo ja czasami mam problem, żeby napisać b w ten sposób, żeby nie odróżnić tego, żeby odróżnić to od szóstki. No i tutaj będziemy mieli co? Korzystamy z prawa działań na potęgach, czyli pierwszy do kwadra-, pierwszy do sześcianu razy drugi do sześcianu minus trzy razy a kwadrat razy b kwadrat razy b przez trzy dodać. Teraz to będziemy mieli trzy razy a razy b razy b do kwadratu przez dziewięć minus, tutaj będziemy mieli b do trzeciej przez dwadzieścia siedem. Ale to jeszcze nie koniec, bo widzimy, że tutaj w tych czynnikach, gdzie mamy mnożenie kilku elementów, występują te same litery, więc możemy to sobie jeszcze ładniej zredukować. Tutaj będziemy mieli a do trzeciej razy b do trzeciej, b kwadrat razy b to jest b do trzeciej, więc będziemy mieli trzy, aha, no właśnie, trzy, nie trzy, trójeczki nam się skrócą, to również możemy zauważyć. Czyli będziemy mieli a kwadrat razy b kwadrat razy b to jest a kwadrat razy b do trzeciej. Tutaj również nam się skrócą te elementy i będziemy mieli tutaj trzy, ale to trzy jest w ułamku, czyli będziemy mieli e, plus a razy b do trzeciej przez trzy, tak? Bo to mogę sobie podzielić przez jeden, to jest to samo, to jest A B i mnożenie dwóch ułamków, to jest góra razy góra, dół razy dół. I mamy dokładnie coś takiego i minus b do trzeciej przez dwadzieścia siedem. I to są wszystkie przykłady dotyczące sześcianu różnicy. To jest, tak jak mówiłem, bardzo podobny wzór do poprzedniego. Jeśli nic tutaj nie sprawia problemów, to elegancko. Trzeba tutaj tylko być uważnym, bo bardzo łatwo się pomylić. Mam nadzieję, że nie popełniłem żadnego błędu. Mm, troszeczkę tego jest, trochę obliczeń trzeba wykonać, trzeba jeszcze podnieść coś do potęgi, później jeszcze zauważyć, czy coś da się skrócić, czy coś da się dodać, czy coś da się uprościć. I to jest chyba jedyna trudność, która jest w tym wzorze, że trzeba być dokładnym i trzeba uważać na to, co się pisze. No i zostało jeszcze nam troszeczkę wzoru skróconego mnożenia, już jesteśmy bliżej końca niż początku, także wiem, że to jest nudne, tutaj nie ma nic ciekawego, ale po prostu trzeba umieć i trzeba znać te wzory i umieć je stosować. Także jeszcze proszę wytrzymać i, i przerobić resztę wzorów skróconego mnożenia.